No już!
Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Niepokornej Stolarki.
Niepokornej stolarki. W dotychczasowych odcinkach pokazaliśmy Wam drewno odpadowe w różnych odsłonach. Dziś skupimy naszą uwagę na starych skrzyniach wojskowych. Pokażemy Wam na przykład, jak z takiej starej skrzyni zrobić
Skrzynię.
albo inne przydatne meble.
Tak jest!
Skrzynie, które najczęściej udaje nam się kupić do naszych działań, pochodzą z lat 60., 70. zeszłego stulecia. Mimo tego, że mają swoje lata, to są solidne, ponieważ robione są z dobrego materiału, mają mnóstwo metalowych okuć, które je stabilizują. Jeżeli uda Wam się kupić skrzynię w dobrym stanie, to w zasadzie wystarczy, żebyście ją umyli, odświeżyli nieco, zwłaszcza w środku, i możecie ją użytkować.
Jeżeli skrzynia jednak jest po przejściach wojennych,
Ceasefire, target destroyed.
czyli jest uszkodzona, podniszczona, to musimy ją doprowadzić do takiego stanu, aby można ją było ładnie wykończyć. I do tego użyjemy znanej nam już szlifierki kątowej z nakładką z papierem ściernym, którą przeszlifujemy wszystkie ubytki, wszystkie uszkodzenia i praktycznie skrzynia może być już do wykończenia. Albo też możemy nadać jej rustykalny wygląd poprzez zastosowanie szczotki na tej samej szlifierce kątowej.
My skorzystamy jednak z jeszcze innego rozwiązania. Pojedziemy z tą skrzynią do naszego kolegi, który jest szczęśliwym posiadaczem piaskarki.
Teraz robota dla twardzieli, będziemy piaskować.
Tak wygląda dobrze wypiaskowana skrzynia. Tak swoją drogą, przy okazji, Krzysiu, dzięki, świetna robota. Kolejnym procesem będzie wyszczotkowanie szczotką ręczną drobinek kruszywa, które wniknęło nam głęboko w drewno, i drobinek kurzu i pyłu, które też tam zalegają. Pamiętajcie o tym, aby szczotkować skrzynię wzdłuż włókien drewna. W innym przypadku włókna będą się wyłamywać i skrzynia będzie porysowana.
Wyszczotkowana skrzynia została już porządnie odpylona.
Przystępujemy do bejcowania.
Tak jest!
Bejcowanie zaczynamy od wewnętrznej części skrzyni, a następnie od spodu, po to, aby kiedy będą one sobie schły, będziemy mogli malować te elementy, które są najbardziej widoczne. No dobra, starczy tego mieszania. Dawaj, jedziemy na dwa pędzle. Nasza kotka już pobejcowana.
No i co jest źle? Trochę czasu minęło. Bejca nam porządnie wyschła. Jest gotowa do tego, żeby ją przetrzeć. Na piaskowanym drewnie przecierka spowoduje, że efekt rustykalnego drewna będzie jeszcze fajniej wyglądał. Sprawdzimy.
Teraz propozycja jest taka, żebyśmy zrobili z daleka ujęcie głównie, żeby nie było widać, że już jest częściowo przetarta.
Co te? Żeby nie było widać, że ona już jest przetarta, nie?
Nie, my ją dotrzemy jeszcze, ale ja się rozpędziłem.
Mhm. Ale co, oszukujecie, tak?
Znaczy nie, bo ona już jest częściowo przetarta, już nie chcemy jej tam.
No, trochę oszukujemy.
Czyli co? Czyli w ogóle jak, no? To nie jest tak, że pokazujecie cały proces robienia?
Nie, wszystko oszukujemy.
Nie robicie na miejscu?
Nie, wszystko oszukujemy, kupujemy.
Nie, wszystko oszukujemy.
Prawda jest taka o tej niepokornej stolarce, no wiecie jak jest, no. Jest AliExpress, tam jest niedrogo, człowiek by chciał zarobić parę złotych, no to zamawiamy takie skrzynie po prostu z Chin.
Gotowy już, plastikowy.
Za 20 zł sprzedajemy za 3 stówy.
Za 300 sprzedajemy i generalnie to jest bambus, nie? To jest po prostu z dobrego chińskiego bambusa.
Po przetarciu i dokładnym odpyleniu przystępujemy do nakładania pierwszej warstwy lakieru. Pamiętajmy o tym, aby przetrzeć drugi raz, może nawet trzeci i nałożyć kolejną warstwę, żeby zniwelować wszelkie zadziory, odpryski i nierówności. Działamy.
Proszę.
Dzięki.
Skrzynia polakierowana, przetarta i polakierowana ponownie idzie do schnięcia. Wow! Ta już wyschła. Pokażemy Wam w takim razie, jak zamocować do niej kółka.
Odwracamy.
Jeżeli podobał Wam się nasz dzisiejszy odcinek, zasubskrybujcie kanał.
I łapkę w górę!
O, Jesus. O.